To tajemnicze urządzenie, które mamy przed sobą, jest to przystawka do wykonywania kątów, do frezowania kąta czterdziestu pięciu stopni lub do wykonywania zaobleń na krawędziach płytek. Jest to przystawka, e, którą kładziemy na płytce, montujemy na tym szlifierkę i montujemy od spodu odpowiedni frez zdzierający, odpowiedni taki zdzierak. Jest to frez diamentowy, który poprzez ruch obrotowy przekazywany przez szlifierkę szlifuje nam krawędź płytki od spodu. Lub jeżeli jest to frez wyoblający, to wyobla krawędź płytki od góry. Tak więc mamy frezy do kąta czterdziestu pięciu stopni oraz frezy do zaokrąglania. Trzeba do tego zamontować szlifierkę, żeby dawała napęd i fabrycznie z urządzeniem przychodzi jeden frez zdzierający, natomiast te pozostałe, na przykład frez typu turbo lub frez wyoblający o promieniu pięć lub dziesięć milimetrów, można po prostu tego urządzenia dokupić. Działa to na zasadzie takiej, że, tak jak wspomniałem, szlifujemy płytkę. Od spodu są dwa ślizgi główne i ten ślizg czołowy. To pracuje zawsze w ten sposób, jeżeli sobie wyobrażamy, że przesuwamy to w trakcie pracy wzdłuż krawędzi, te ślizgi nam zapewniają stabilne położenie na materiale, a ten ślizg tutaj czołowy zapobiega nam wjechaniu zbyt głęboko w materiał. Także w ten sposób pracując, frez zawsze zatrzyma się pod krawędzią i jej po prostu nie wykruszy. Te czerwone pokrętła po poluzowaniu oraz to czarne pokrętło po poluzowaniu umożliwiają nam ustawienie głębokości yy, pracy frezu. Oczywiście najwygodniej tak naprawdę jest ustawić głębokość maksymalną, czyli tuż pod krawędzią, ale wykonywać pracę etapami, czyli wykonujemy pracę nie poprzez pełne dociśnięcie i szlifowanie od razu tych, nie wiem, około ośmiu do dziewięciu milimetrów w płytce centymetrowej, tylko wykonywanie tych, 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 tych przejazdów powiedzmy pięciu, sześciu i za każdym przejazdem zdzieranie około milimetra, dwóch materiału i wówczas jest to praca spokojniejsza dla freza, bez konieczności, bez, bez ryzyka jego przepalenia. Co jest ważne, do urządzenia można podłączyć w tym miejscu odkurzacz, rurę z odkurzacza. Jest to prosta, prosta blokada, która nam praktycznie każdą rurę tutaj z odkurzacza przytrzyma i po włączeniu urządzenia i po włączeniu odkurzacza cały pył, pył, który powstaje podczas, podczas zdzierania, jest zbierany przez odkurzacz.